Wchodzimy na błyskawicę. Jesteśmy na błyskawicy. Tutaj mamy wyrzutnię torped. Działka kaliber 37 mm. Kiedyś to były 40. Ale tu musieli wszystko zrobić, żeby typ radziecki był. Wyrzutnia torped. Tu też mamy te działka podwójne. Jesteśmy na błyskawicy, miotacze bomb głębinowych. Bomba głębinowa. Moja mi robi zdjęcia. <laughs>
Strzela amunicji.
Mina. Tutaj z dołu przychodziły te pociski.
Armata morska. Przeznaczenie do niszczenia celów nawodnych, powietrznych i brzegowych. I to waży 15 ton.
Tutaj
No. Szybkostrzelność. 20 strzałów na minutę.
lampki do oświetlenia nocnego. Tutaj mamy bomby głębinowe, miny, zrzutnie bomb głębinowych. Zrzutnie bomb głębinowych. Tam Dar Pomorza. Tam też można wejść, bilet kupić, ale tam na przykład mnie ten typ jednostki mnie nie interesuje. Ja tam wolę okręty z II wojny światowej. A te żaglowce mnie nie interesują. Miotacze bomb głębinowych.
Jeszcze raz podejdę, bo mi się pauza włączyła, ja nie wiem kiedy. Tutaj mamy dwie zrzutnie bomb głębinowych na rufie, minę, miny. Tu jest armata
Ty się wychodzi na válečné lodi.
100 mm.
To się musi poruszać wszystko, wiesz, bo to jak sprzęt no to musi się przestawiać, nie?
Na Dar Pomorza to nie wchodzę, bo tam też można kupić bilet, ale akurat ten typ jednostki mnie nie interesuje, żaglowce. Ja tam wolę okręty z II wojny światowej. Będę zaraz chodził na dół. Tutaj jest, mamy miotacz bomb głębinowych, tam jest mina, znaczy ten, bomba głębinowa do góry.
Elektryczny podnośnik amunicji.
Tutaj mamy
Nie, on podaje amunicję dalej.
też minę.
Tutaj wkładasz, to jest pocisk. Nie dotykaj tego. To jest pocisk.
Na początku te wieże były inne, jak okręt został zbudowany. Było 7 dział 130, 3 razy 2 i jedna wieża była pojedyncza. Potem w Anglii zmieniono te 130 na 102, na 6 102, czyli 4 razy 2,
Bo to jest, wiesz, takie do oglądania eksponat. Eksponatów się nie dotyka, ale Zuza, nie podchodzimy do krawędzi.
a potem po wojnie tylko wymieniono lufy na setki, także tutaj są teraz setki.
Wpadniesz i kto cię wyłowi. Się później wyłowią tylko
Teraz mamy na armatach radzieckie lufy setki.
Tak samo jak teraz wchodzimy pod pokład.
Ale jak go zbudowano, miał, tak wspomnę, 7 armat 130, czyli 3 wieże podwójne, jedna wieża pojedyncza.
Tak jest zwiedzanie. Teraz wchodzimy do środka statku. Spali teraz to nie jest.
W Anglii zamieniono te całkiem wieże na 4 razy 2.
Nebo to hlídali Italové, byl to nějaký neutrální port. A to byli britští sabotéři, kteří tam to potopili po haluzi, jenom jako pár těch
ORP Viper
To byla hodně zábavná operace.
w skali 1:160.
Hodně jako odolná ta loď,
Teraz sobie oglądamy rzeczy, które
Tak.
Tu jest potężny model
Co to się nie zmieści u nas w domku?
błyskawicy.
No, możesz nie zmieścić, masz rację. Co mówisz? Tak.
Tym domkiem chcesz się bawić?
Błyskawica w doku. Ale w tym bunkrze, w tym schronie był mniejszy. Albo to było to samo. Nie, tamten był mniejszy chyba. Tak, tamten był mniejszy. Fajny model.
Jak poubierani tutaj są panowie, widzisz?
Proszę.
Takie czapki oficerowie. Mhm.
Tak,
Tam tu jest amunicja schowana.
dwójka to jest Ślązak, a trójka to jest Piorun.
Filip przeczytał małpce. O małpce.
Tak, tak się nazywało to.
Tak.
Tak. Ale to jest porównanie, jak tamten był duży względem tych.
No, mi też spadają. Mhm.
Tutaj mamy Ślązaka, Pioruna i Błyskawicę, ale tu jest skala błędna na tych okrętach, bo tu jest pokazane, wszystkie są w skali 1:100, a taka różnica między Błyskawicą a Piorunem to jest po prostu ściema,
Ten mały ci się podoba statek? Ładny, prawda?
ponieważ mam modele w skali 1:200 wszystkie i Piorun do Błyskawicy jest podobny, a tutaj sieją propagandę.
Takie stroje mieli? Nie ma już chyba?
Tutaj będzie Błyskawica w skali 1:50 na bank.
Tak.
Ubrania, bo to
Tutaj. 1 do 150 skala.
Powiedział, to pogoda dużo nie pływaliśmy.
150. Jesteśmy gdzieś pewnie około.
Fajnie mi się pływa.
O.
Ale nie, słyszysz? Ja całe dnie słyszę dziadek i się dziwię, że nie lubię, jak mi nawala
Jesteśmy do maszynowni. Ile tam kabli jest.
Tutaj to był chyba ten cały
No, taką klaustrofobię to dostała. Tak miałam już pod wodą cały czas.
Chyba cały silnik i w ogóle wał i tam dalej śruba, tak? Kierunek w górę. Przekładni
Sprzęt gaśniczy.
Čaj.
Mamko, tady si naleješ čaj?
Vypadá to úplně jako kuchyň, no.
My máme jít
My
máme zákaz chodit. Jedno. Kdyby hořelo.
Já chci vyfotit Dáru, jemu to vezmu.
Tak já si kleknu. Mě taky
Tady už budeš venku,
No i żeśmy wyszli. Szalupa. Wejście do góry. Też przy okazji po drabince.
Czekam. A že to
Szalupa.
Zajímavé.
Ponton. Idziemy na pokład do góry. Ten górny. Tutaj nie można wchodzić.
Můžeme ještě níž. Můžeme.
O, tamtędy żeśmy płynęli. Tu są gdzie armaty. Setki. No bierze zestawy. Tylko wymieniono lufy na setki. A to były 102.
Tak zestresował, o Boże.
Jesteśmy na dziobie.
Jesteśmy na dziobie. Jest ta armata. Tam jest zakaz wstępu. A fajnie byłoby zrobić zdjęcie właśnie tam z dziobu. Na to wszystko tutaj. A jest. Co roku błyskawica zwiedzona. Łańcuchy potężne.
Idziemy ještě nahoru. A já tam
Kapitán byl tam nahoře.
Belinko, já půjdu za chvilku dolů a vy se tam někde...
Do góry zakaz wstępu jest. Tutaj też. Fajnie byłoby z góry tam zobaczyć. Komin błyskawicy. Szalupa i ponton. Tutaj mamy w razie pożaru na pokładzie. Dobra, będę kończył. No i błyskawica zwiedzona. Trzeba tradycyjnie jak co roku ją zwiedzić.